Siema, szybkie omówienie sezonu ósmego w FIFA. Sezon e, zadedykowany Futties. Jest to ostatni już sezon. E, sz- szybkie omówienie karnetu i zmian. Więc najpierw kar- zacznijmy od karnetu. Mamy jakieś tam tifo, ale mi się zdaje, że to tifo już było było na mundial. Więc tak, karnet. Nie będę omawiał tych motywów stadionu, no bo to wiadomo, że każdy zostawi ze swojego kraju i jest co. Eee, paczka osiemdziesiąt trzy plus, no spoko. Jeden z trzech piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus, czyli yy, prawdopodobnie na Futties traficie jedną kartę dziewięćdziesiąt i tyle. Ja bym bardziej omówił te zaawansowane nagrody, że tak powiem. Bo i tu już mamy pierwszy dylemat. A nie, jeszcze jest pierwsza strona, sorry. Między Izakiem a pięć razy osiemdziesiąt cztery, bierzcie Izaka, tyle. pięć razy osiemdziesiąt cztery będziecie mieć prawdopodobnie za trzy tyg-, trzy dni za zagranie dwóch meczy w Squad Battles i będziecie mieć taką paczkę i pod względem fodderu nawet wejdziecie lepiej na Izaka, a Izak dalej jest jedną z moich ulubionych kar-, kart w tej grze. Natomiast tak, Modriciem mi się nigdy dobrze nie grało. Modric już jest, nie jest klocowaty, bo ma bodajże metr siedemdziesiąt wzrostu, dokładnie metr siedemdziesiąt dwa, ale no już troszkę to tempo, fizyczność bardzo nie domaga u niego. Bardzo średnia karta. Tutaj bym akurat wziął paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Wiadomo, że taka paczka się za niedługo pojawi, yy, w S B C raz na trzy dni prawdopodobnie jak rok temu, no ale jednak Modric Team of the Year ani T O T S nie domaga. Kolejne flagi. dwa razy osiemdziesiąt jeden, czy jak za... O, nawet Haiti dali. dwa razy osiem, no to okej, paczka. I tutaj mamy y, pięć razy osiemdziesiąt pięć plus, bierzcie z bomby. Tutaj w cały rok otworzyłem dużo paczek siedem razy osiemdziesiąt cztery plus i najlepszy traf to był chyba Ruben Dias i tyle. A pięć razy osiemdziesiąt pięć plus, pamiętam jak rok temu o wiele lepiej, e, o wiele bardziej miał podkręcony drop czasami mi się wydawało, nawet dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Więc no, wybór jest dla mnie prosty akurat. Tutaj kolejne motywy. dwa razy osiemdziesiąt pięć plus spoko. O, aha, to jest kobiet. Teraz zauważyłem. No dobra, to dużo wyjaśnia. Rzadki osiemdziesiąt cztery plus, ok. No i Kent albo dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Pierwszy naprawdę duży dylemat jak dla mnie, bo Kent, jeżeli dobrze pamiętam, ma pięć na pięć, dokładnie. Dodatkowo o zgranie musimy się z nim martwić, ponieważ z bomby ma fulla. Y, tu chciałbym zaznaczyć, o co mi chodziło, że z bomby ma fulla. Jeżeli widzicie tę koronkę nad overallem zawodnika oznaczono, że ma automatycznie trzy punkty zgrania. Natomiast dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus.
Zależy, naprawdę bardzo zależy. Jeżeli, jeżeli chcecie się pobawić kartami niecodziennymi, to ja bym brał w ciemno Kenta. A jeżeli chcecie po prostu yy, potem już przytryhardować, jakby nie patrzeć z tymi dropami lepszych kart, to bierzcie paczkę. Tyle. Ale osobiście to pięć na pięć i to zgranie. Kent jest zawsze dobry, nawet złotą wersją na początku gry. A jedyne mankamenty to fizyczność i strzelanie, ale to można łatwo stylem gry załatwić. Kolejna Jamajka, R P A, pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. O, no i tutaj, tutaj jest wyjątkowy przypadek, bo w ciemno brałbym Jotę. pięć na pięć, metr osiemdziesiąt wzrostu, Liverpool, Portugalia. Świetne tempo, świetne strzały, świetny dribbling. Nawet fizyczność i podania ma dobre. Natomiast trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus. Nie traficie z tego raczej dobrej karty. Bo mówię tutaj, no nie oszukujmy się, ta gra umiera w lipcu. W sierpniu to już jest taki fan miesięczny. Miesiąc zabawy. A takiej Jota będzie niedostępny, więc wziąłbym go po prostu z czystej ciekawości, ponieważ to trzydzieści razy osiemdziesiąt cztery plus to prędzej czy później tak czy siak zdobędziemy. E, o, pik, ok. Bierzcie paczkę. Ferdynand jest dobry, ale jeżeli dobrze pamiętam, kosztuje z pół miliona coinsów. Nawet mniej, sorry. sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Nie. Zwłaszcza, że to odblokuj-, odblokujemy go, tego Ferdynanda prawdopodobnie pod koniec lipca. Więc nie, chyba nie. No i tu jest Vinicius Junior. Tylko nie rozumiem, czy to tylko u mnie, czy oni faktycznie tak zrobili. Mamy do wyboru najlepszą kartę w grze. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, pięć na pięć, metr siedemdziesiąt i jeszcze jest w wersji premium. Mm. No co mam powiedzieć, Vinicius, bierzcie. Icon Pick. Jezu święty, mamy połowę lipca i w końcu nie mamy prime'ów do wyboru w pikach, co jest dla mnie niezrozumiałe, że dalej dostajemy te obsrane primy, ponieważ wyobraźcie sobie, że otwieracie pika, a tam Paul Scholes, Jari Litmanen albo w porywach Crespo, więc nie. A z tymi ikonami to raczej tak będzie. Makelele, Pires, Koeman FUT Birthday, Kluivert FUT Birthday i jakiś może Essien w Trophy Titans, więc Vinicius w ciemną. I no właśnie nie rozumiem tego. Mamy drugi raz to samo, więc nieważne co weźmiemy w sumie. Tak czy siak kończymy z Viniciusem. I dalej na czterdziesty pierwszy poziom y, stroje i wraz z nimi, nie, to nie tu. Y, proste zadanka, dziesięć meczy trzeba zagrać z nimi, dostaje się masę paczek. No wiadomo, to już będzie pod koniec sierpnia albo nawet we wrześniu, więc who, who cares.
Chciałem poruszyć jeszcze jeden temat. O, to nie, tu. Chciałem poruszyć jeszcze jeden temat, ponieważ nagroda za Champions też zostanie zmieniona. To, co było rok temu na Futties, tak samo. Czyli czerwone tocy w końcu wylatują z pików i wchodzą tam shapeshiftery wraz z tocami. Co to oznacza? W końcu będziemy mogli przepalać tocy z FUT Champions, więc nikt nie będzie miał z nimi problemów, żeby kupić za trzydzieści tysięcy jakiegoś placka za trzydzieści koła. No i do paczek wymiennych oczywiście też wchodzą zmienokształtni. No i chyba tyle. Więc dzięki za oglądanie. Ja się cieszę na to Futties podwójnie, ponieważ mamy już uzbierane chyba dwadzieścia paczek. I w końcu się kończy najgorszy event w historii chyba tej gry, czyli to awans. Lub level up to chyba, no nieważne, chodzi o to gówno. Po pierwsze, drop był tak masakrycznie niski, że otwo- po otworzeniu prawdopodobnie z pięćdziesięciu paczek nie trafiłem jedną kartę. Jedną i to był jakiś Argentyńczyk z ligi hiszpańskiej. Jak go z... pamiętam, to pokażę na ekranie. Plus zamysł, zamysł eventu spoko. Granie sobie mecze, żeby zdobyć lepszą kartę. To już chyba zniknęło? Nie, jest. trzydzieści meczy w lipcu, żeby zdobyć Kevina De Bruyne. No dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć oceny. Renato Sanches tak samo, ale po dwadzieścia meczy. Serio? I to jeszcze z co najmniej ośmioma Niemcami wyjściowej jedenastki. Więc nikt nie ma takiego normalnego składu. Więc to trzeba robić mm, na Squad Battles albo na Division Rivals, jeżeli ktoś to gra jeszcze. Więc event oceniam naprawdę bardzo średnio. Cieszę się, że w końcu się kończy i będę mógł coś trafić paczki. Dobra, to było na tyle. Siema.